Sieć Dziedzictwo Kulinarne Świętokrzyskie właśnie wzbogaciła się o 6 nowych członków. Wśród nich znaleźli się Winnica Płochockich z Daromina, Hotel Dwór Dwikozy, w którym dzisiaj jesteśmy.
Główny atut naszego obiektu to gastronomia, która jest oparta właśnie o produkty regionalne, o lokalnych dostawców, więc jakby naturalne stało się akces i wejście do sieci dziedzictwa kulinarnego.
Korzystając z nowego programu Dziedzictwo Kulinarne, chcieliśmy naszym gościom, naszym klientom zaoferować jak najwięcej naturalnych rzeczy. Między innymi kisimy od niedawna swój żurek, który wykorzystujemy do produkcji żurku. Myślę, że bardzo chętnie ludzie będą na ten żurek do nas jeździli. Jest wyłącznie na naturalnych składnikach.
Wcześniej rozpoczęliśmy współpracę z podmiotami, które należą do sieci dziedzictwa. Między innymi jako pierwsi wprowadziliśmy wina z Winnicy Płochockich tutaj z naszego regionu. Również w naszej karcie menu obecnie jest właśnie bulwa sandomierska.
Jest to ziemniak gotowany w skórce, otulony boczkiem, zawinięty w kapustę włoską. Jest to stary przepis, który otrzymaliśmy od jednego z naszych kucharzy, ponieważ u niego w domu, w całej rodzinie było to danie, które w okresie letnim, w okresie zbiorów, gdy ta kapusta już się pojawiała, gdy były ziemniaczki pyszne, przygotowywało się.
Jest też gospodarstwo ogrodnicze Twój Ogród ze Starachowic, Fundacja Domy Wspólnoty Chleb Życia mieszcząca się w Jankowicach, Pasieka Rodzinna Prawdziwe Miody z Kazimierzy Małej i Piekarnia R. Dobrowolski w Kielcach.
To jest wielopokoleniowa piekarnia, która na rynku kieleckim działa od 70 lat. To jest dawny Stasiński, nasz dziadek nazywał się Stasiński. I produkujemy cały asortyment pieczywa bez polepszaczy, spulchniaczy, konserwantów i barwników. Także całkowicie naturalne. Mamy chleb żytni razowy, chleb żytni okrągły tutaj, proszę bardzo. No, generalnie specjalizujemy się w żytnim, ale również produkujemy pieczywo pszenne. I tak pieczywo pszenne jest produkowane na podmłodzie, dwufazowo. Na podmłodzie wytwarzamy ciasto i dopiero wytwarzamy pieczywo.
Wręczyliśmy także laury tradycji dla producentów produktów, które niedawno zostały wpisane na listę produktów tradycyjnych. Na liście znalazł się UDZIEC DWORSKI Z Kunowa, produkowany przez PHU Ankas w Kunowie.
Zajmujemy się produkcją wyrobów tradycyjnych, takich właśnie jak tam widać. Jest to UDZIEC DWORSKI Z Kunowa, jest to potrawa regionalna jak najbardziej. Produkujemy ją przez moją rodzinę około 50 lat. Już dziadek się tym zajmował, potem ojciec. Ja 5 lat temu przejąłem po nim firmę i kontynuuję tradycje rodzinne.
Na listę został wpisany też BUROCORZ BOGORYJSKI, o którego promocję, można powiedzieć, dba Stowarzyszenie Nasza Bogoria. Mamy też masło chmielnickie produkowane przez Okręgową Spółdzielnię Mleczarską w Chmielniku, także członka sieci. I kolejny członek sieci, Masarnia pod Lasem, zarejestrowała pasztetową radoszycką. Dzięki tym czterem produktom też ta nasza lista osiągnęła już liczbę 58.